Pewnego dnia, wczesnym rankiem, Felka obudził cichy płacz. Wstał więc z łóżka, bo chciał zobaczyć, kto to płacze. Ale to nie płakał nikt, kto mieszkał u Felka w domu. Ani jego młodszy brat Julek, ani mama, ani tata, ani nawet pies Asfalt. Felek wyszedł więc na balkon. A na balkonie leżała bardzo dziwna litera. Zupełnie niepodobna do żadnej z liter, które znał Felek. I to ona płakała. Czemu płaczesz? Zapytał Felek. Bo nikt mnie nie chce, powiedziała litera. A z jakiego alfabetu jesteś? Zapytał Felek. Z żadnego, powiedziała litera. To skąd jesteś? Zapytał Felek. Z kosmosu, powiedziała litera. A skąd się wzięłaś w kosmosie? Spytał Felek. Nie wiem. Ktoś mnie narysował i upuścił w kosmos, powiedziała litera. No i litera opowiedziała Felkowi, jak leciała i leciała przez czarny kosmos i wreszcie zobaczyła zieloną ziemię. Bardzo się ucieszyła i wylądowała w samym środku pięknego miasta na wielkim placu. Była przekonana, że zostanie powitana, jak powinien być powitany gość z bardzo daleka, ale nic takiego się nie stało. Przechodnie deptali po niej obojętnie. Co najwyżej ktoś powiedział, co to za bazgroły, jak to wygląda. Więc poleciała do innego kraju, do innego miasta. Ale wszędzie było tak samo. Nikt jej nie chciał. Więc postanowiła dalej polecieć przez kosmos i poszukać innej planety. Wystrzeliła się w górę. Fiu! Ale niestety nie przebiła się przez atmosferę i spadła z powrotem na ziemię. Prosto na balkon Felka. Nie martw się, mnie się podobasz, nawet bardzo. Możesz zostać u mnie, tylko już więcej nie płacz, bo nie można spać, powiedział Felek. Wziął literę i schował ją do swojego zeszytu od polskiego. Felek bardzo polubił tę niezwykłą literę. Wciąż ją rysował, malował, pisał, ozdabiał nią swoje zeszyty i rysunki. Wplatał w zdania arytmetyczne i dyktanda. Ale nauczycielom ta litera wcale się nie podobała. Podkreślali ją czerwonym flamastrem i pisali przy niej znaki zapytania. W końcu pani od polskiego przy całej klasie nazwała ją ohydnym bazgrołem. A Felkowi było okropnie przykro, bo wyobraził sobie, jak poczuła się w tej sytuacji litera. Starał się już nie rysować.
Starał się już nie rysować jej w swoich zeszytach i, prawdę mówiąc, rysował ją coraz rzadziej i rzadziej, aż w ogóle przestał o niej myśleć. Minął rok. Któregoś dnia tata Felka był okropnie zdenerwowany i zamiast normalnie mówić, na wszystkich burczał. Dlaczego tak się wściekasz? Zapytał Felek swojego tatę. Muszę skończyć ten cholerny plakat, powiedział tata. Jaki plakat? Spytał Felek. No, społeczny, na temat wykluczonych, powiedział tata. Co to znaczy wykluczony? Spytał Felek. A jak myślisz? Spytał tata. Jak pracujesz i zamykasz się na klucz, to ja i Julek i mama jesteśmy wykluczeni, tak? Powiedział Felek. No właśnie, zawołał tata. Ale przeważnie jest odwrotnie. Wiele osób zamyka się na klucz, a na zewnątrz zostaje jeden człowiek albo kilku i czują się wyrzuceni i nikomu niepotrzebni. Myślałem o literze, takiej, której nikt nie zna. Już narysowałem ją ze sto razy, ale ciągle to nie jest właśnie ta litera. Ta litera byłaby symbolem takich nikomu niepotrzebnych ludzi. Znam tę literę, powiedział Felek. Znalazł swój stary zeszyt i pokazał tatusiowi literę z kosmosu. Właśnie! To ona, to ta litera, zawołał tata. Właśnie o niej myślałem. Tata wziął pędzel i zamaszyście namalował literę na swoim plakacie. Wyglądała przepięknie, naprawdę. Nigdy do tej pory tak pięknie nie wyglądała. I tak oto litera z kosmosu stała się sławna. Widać ją było na wielkich billboardach, na reklamach w kinie i telewizji, na koszulkach, torbach i samochodach, na transparentach podczas demonstracji. Dzieci mogły ją dowoli rysować w swoich zeszytach, a graficiarze na murach i chodnikach. A niektórzy tak ją polubili, że tatuowali ją sobie na ramieniu albo na dłoni. I tata Felka też wytatuował sobie tę literę. Ale Felkowi nie pozwolono tego zrobić, bo przecież był tylko małym chłopcem.